Cześć, dzisiaj jesteśmy na warszawskiej Skrze.
Siema.
Nagrywamy trening z Ignacym Trębickim. Cześć Ignacy, powiedz, co dzisiaj biegasz i do czego się szykujesz?
Dzisiaj trening już stricte pod 5000 metrów Mistrzostwa Polski U23. Dzisiaj będą 2 razy 2 km plus kilometr plus 500 metrów.
Okej, jakieś masz założenia na ten trening?
5000 na MPK-ach ma zbliżyć się do 15 minut. Byłoby fajnie zrobić drugą klasę, także jest to tempo 3,3 na kilometr. Początek będzie nieco wolniejszy, te dwukilometrówki będą tak w granicach 3,5, około 3,10, a potem już szybciej.
Dobra, jasne. Rozgrzewasz się w...
Aktualnie to jest 4,46.
Jasne, a buty?
Buty. Teraz mam Asicsy, ale potem zmieniam. Będą Vaporfly trójki, no i potem kolce.
Jasne, dobra.
Dragonfly.
Dobra, dzięki.
No i dzisiaj będę pierwszy raz biegał w Dragonach. Na koniec czy na tysiaka też. Zobaczę, jak będę po tych dwójkach się czuł.
To tutaj mała poprawka co do butów.
Tak, ja się machnąłem na rozgrzewce, mówiąc Vaporfly. Oczywiście chodziło mi o Zoomfly. One są Vaporwave, dlatego mi się no tak na szybko pomyliło, mówiąc.
Jasne, ale to też taki but półstartowy, także da się w nich szybko pobiegać.
6:17.
Ostatnie koło, luźniej góra. Ile?
6, 7. O, 1,
Mega.
Myślałem, że będzie gorzej na ostatnim. A się czułem w trakcie dobrze. A teraz co umrę.
I do spania.
Zrobione. W założeniach.
Pamiętajcie, jak tak nie kończy treningu, to znaczy, że zrobiliście go źle. Nie no.
Zależy jaki. Zależy jaki. Nie na każdym trzeba się tak wywalać.
Dobra. Zajebista robota.
Dzięki.
O, i tak wygląda trucht po dobrze zrobionym treningu pod piątkę. Jak wyszło?
Jak wyszło, wyszło bardzo dobrze. Wszystko w planach, właściwie czasach idealnie. Tak jak miało wyjść. Daje to fajną perspektywę na sam bieg za 2 tygodnie. Także jeszcze na spokojnie jest czas, żeby się doregenerować, zrobić jeszcze z 2 jakościowe treningi i tyle. Teraz tylko roztruchtać po treningu.
No jasne. I opalanie.
Oj, jeść, jeszcze jeść.
No właśnie, miałem się ciebie zapytać ulubiony posiłek po treningu, bo to jest coś, co wszystkich na pewno interesuje.
Ulubiony? Pierwsze co złapię w rękę w domu.
No tak, czyli typowy biegacz. Otwiera lodówkę i połowa znika.
Typowy biegacz. Ciastki, pamiętajcie, ciastki.
Zobaczcie, jaki tutaj wyrzeźbiony na tych ciastkach leci. Przypnij się trochę.
Ach. I pozdrawiam wszystkich. Miłego dnia, miłego życia z bieganiem.
Dzięki.